To już końcowy efekt tego, co w Bolesławieckim Ośrodku Kultury przygotowywane było w tygodniu Bolesławieckiego Święta Ceramiki w ramach polsko-czeskiego projektu Euro Band. W salach BOK-u i Centrum Integracji Kulturalnej praca nad utworami przygotowanymi na koncert odbywała się i w grupach poszczególnych sekcji muzycznych bandu, i w całym zestawie koncertowym.
Jesteśmy właśnie już w czasie takich ostatnich prób i codziennie to coraz lepiej. I jestem taki zadowolony i radosny, że będzie to super koncert, polsko-czeski, super będzie. I cieszymy się na to.
Nad muzyczną stroną tego przedsięwzięcia czuwali instruktorzy poszczególnych sekcji. Międzynarodowy charakter miała przede wszystkim sekcja wokalu, którą prowadziła Kamila Bakalarczyk-Kruk.
Współpraca polsko-czeska to jest najlepsza rzecz na świecie. Ja sobie bardzo cenię Czechów za ich muzykalność, za ich przygotowanie i za to, że się bardzo starają i angażują. Tak samo jak naszych polskich gości, którzy tutaj również są na warsztatach. No, tydzień był wspaniały i szczerze powiem, tak jak ja i moi koledzy twierdzimy, że trudno nam się będzie obudzić w przyszłym tygodniu w innej rzeczywistości, po prostu bez nich.
Jedną z uczestniczek warsztatów wokalnych była Ania Wróblewska.
Nasi telewidzowie widzieli cię na różnych koncertach, w różnych sytuacjach, a teraz właśnie takie warsztaty. Powiedz coś o nich, dlaczego w nich bierzesz udział i co tutaj robisz?
Ja myślę, że to jest bardzo ciekawe, bo to jest jednak z tych kultur. Wydaje się, że Czechy są tak blisko, a tak naprawdę możemy się wiele od siebie nauczyć i myślę, że to jest tutaj ważne i to, że nieważne, czy mówimy po polsku, czy po czesku, to język muzyki nas w jakiś sposób łączy.
Bolesławieccy muzycy stanowili też trzon instrumentalistów bandu. Silna ich reprezentacja zasiliła sekcję rytmiczną z basistą i dwoma perkusistami. Dwie gitary to z kolei dwa pokolenia muzyczne i to w konfiguracji mistrz oraz uczeń.
Pracuje się ciężko, ale jest fajna atmosfera, jest świetnie. Poza tym oni są naprawdę profesjonaliści, umieją prowadzić, także jest wielka zabawa, no i dużo pracy. Także myślę, że się Bolesławianom spodoba.
W trakcie prób, a już na koncercie szczególnie, wrażenie robiła sekcja instrumentów dętych, której przewodził znakomity instrumentalista Patrycjusz Gruszecki.
Jak się pracowało z tymi właśnie najmłodszymi, bo to są kilkunastolatkowie.
Cudownie, to są bardzo zdolni młodzi ludzie, którzy mają niesamowitą pasję. Już dziś widać po nich, że no, ta gra na instrumentach zostanie na całe życie. Tu się dziewczyny uśmiechają do mnie. Potwierdzacie, nie? No właśnie. Pracowało się jak równy z równym, naprawdę. Każdy ma tutaj bardzo ważną rolę i spełnia ją w 100%.
To były już ostatnie próby tuż przed koncertem, gdy atmosfera w zespole dojrzewała już do uroczystego finału.
Jak widzicie i słyszycie, za nami ostatnie, dosłownie ostatnie przygotowania do koncertu. Mamy przed sobą jeszcze kilka chwil tutaj w CIK Orzeł do doszlifowania tych diamencików, które pojawią się na scenę.
Repertuar sobotniego koncertu Euro Bandu był szeroki, od piosenek polskich poprzez znane utwory angielskojęzyczne po piosenki czeskie.
Jeżeli chodzi o czeskie piosenki, to ja tak zastanowiłem się, bo jak jesteśmy w mieście ceramiki, a wiem, że w Polsce jest bardzo ulubiona nasza wokalistka Helena Vondráčková, no tak to mówię, że było by dobrze piosenku Malowany dżbanek, bo dżbanek tak samo po česky i po polsku znaczy to samé, a ceramika do tego świąto, no to Malowany dżbanek będzie.
I utwór wybrzmiał na koncercie i to oczywiście w języku oryginału, co umożliwił udział w nim czeskich wokalistów.
Malovaný čbánku z Krumlovského zámku, znáš ten čas, dobře znáš ten čas, kdy tuchotská skála na hranicích stála. Znáš ten čas, dobře znáš ten čas. Dech jabloní a stříbrné paličky jí zem provoní a zpívají skřivani dnes jako dřív. Malovaný čbánku, duho na červánku, svítání vítej noc. Hej, jedničáčku, hej, píseň tvou, ať ptáci roznesou.